Mamy dwie drużyny naprzeciwko siebie. Już widzimy, wychodzi drużyna Warsaw Mets. Mniej niż 10 yardów do przejścia, około 7 yardów. Witek oddaje do Michała Zuziaka. Touchdown! Touchdown Jaguars! Jaguars Kąty Wrocławskie 6-0. To jest coś, co na pewno potrafi zrobić. I mamy kolejne punkty. Moje dzieci też tu dzisiaj są i się bawią, ale już wracamy na boisko. DeAndre Clayton, oj, oj, to będzie touchdown. Chociaż Daniel Bender, nie złapał go Daniel Bender, ależ to była akcja. Zmyłka ze strony Claytona, udawał, że oddał piłkę do Tomasza Kępki i samodzielnym biegiem pokonał 40 yardów. Kamil Rączka gotowy na odkopnięcie, przytrzymywać będzie Maksymilian Szyszko i tym razem to jego kopnięcie jest w sam środek. Trzecia próba, 6 yardów do przejścia, czerwona strefa, ważny moment. Clayton podaje, wrzutka w pole punktowe, podanie kompletne, utrzymał. Niestety touchdown dla Warsaw Mets. 7-13 i podwyższenie jest udane. Może jakiś blitz? Oj, znowu uderzony Clayton przez Zycha, ale błąd Osmańskiego. Oj, niestety touchdown. Touchdown dla Warsaw Mets. Zdobywa go Bartosz Bochdziewicz. Piłka wysnapowana, przytrzymana i kopnięcie jest dobre. Jeden kolejny punkt dla Metsów. I tak jak się można spodziewać, Witek Gajewski sam w pole punktowe. Touchdown Jaguars! Jaguars Kąty Wrocławskie, 6 punktów. Jest Adam Skakowski, jest Witek Gajewski. Grają, wrzutka w pole punktowe, niekryty Goszczyński sam, pogubili się Metsi. 2 punkty, podwyższenie za 2 punkty. Teraz byle nie uderzyć, o, offside chyba. Zablokowane kopnięcie! Zablokowane kopnięcie, ale jest flaga, prawdopodobnie offside. Mamy piłkę. Pierwsza próba 8 yardów. Adam Skakowski, Witek Gajewski. No myślę, że to zrobimy. Jest Witek, sam Witek. Touchdown! Touchdown Jaguars! Mamy remis 21-21. Ale najpierw Jakub Ciurkot musi trafić.
I trafił w sam środek, wysoko. Znakomite kopnięcie. To nie na darmo jest jeden z najlepszych kopaczy w polskiej lidze. Clayton sam wbiega i chyba touchdown. Touchdown DeAndre Clayton, touchdown Mets. 27-22 dla Warsaw Mets. Mamy szansę tutaj zdobyć nawet przyłożenie z tej akcji. Dobry rzut, aj niedobry rzut. Koniec meczu. Z numerem 32 Michał Koson przejmuje krótkie podanie Witka Gajewskiego i niestety ten przechwyt Michała Kosona kończy to dzisiejsze spotkanie. Warsaw Mets 27, Jaguars Kąty Wrocławskie 22.